Cześć, jestem Kacper i dziś przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem testerskiej prasówki. Tak, abyście na bieżąco wiedzieli, co w testerskiej trawie piszczy. A teraz zaczynajmy. Pierwszy artykuł w dzisiejszym zestawieniu pochodzi ze strony testarmy kropka com. Artykuł wyjaśnia nam, czym są testy kanarkowe. Zapoznając się z nim, jesteśmy w stanie dowiedzieć się, czym są testy kanarkowe oraz kiedy się je stosuje. W dalszych częściach autor przedstawia zalety stosowania tych testów. Możemy dowiedzieć się także, w jakich branżach czy projektach się sprawdzą. Kolejny artykuł w naszym zestawieniu pochodzi ze strony testuj kropka p l. Czytając artykuł możemy zapoznać się z narzędziami testera do zarządzania projektami. Wymienione są takie narzędzia jak Azure DevOps, Asana czy Trello. W kolejnej części artykułu przedstawione są narzędzia do zarządzania testami. Wymieniona została Jira, TestLink czy TestRail. Przedstawione są także narzędzia do testowania kompatybilności i responsywności, narzędzia do testowania A P I, narzędzia deweloperskie, narzędzia do kontroli wersji oraz kilka innych rodzajów. Kolejnym artykułem z naszej testerskiej prasówki jest tekst pochodzący ze strony geekon kropka p l. Zapoznając się z tekstem, możemy dowiedzieć się, jakie są najważniejsze obowiązki osoby pracującej na stanowisku testera oprogramowania. W kolejnej części artykułu dowiadujemy się o największych wyzwaniach, jakie mogą pojawić się podczas pracy testera oprogramowania. Kolejny artykuł również pochodzi ze strony geekon kropka p l. Czytając go, możemy dowiedzieć się, kim konkretnie jest tester manualny oraz jakie jego obowiązki można zaliczyć do najważniejszych. W kolejnej części artykułu możemy dowiedzieć się, jak zostać testerem manualnym. Dodatkowo dowiadujemy się, jak wygląda dzień pracy na tym stanowisku. Na sam koniec autor tekstu porusza kwestię największych wyzwań, zarobków oraz perspektyw. Kolejne zestawienie w naszej prasówce pochodzi ze strony testerzy kropka p l. Artykuł przedstawia podsumowanie odpowiedzi z ankiet skierowanej do juniorów. Przedstawione są kwestie związane z zatrudnieniem, czasem przebranżowienia czy czasem nauki. Dodatkowo poruszana jest kwestia związana z rekrutacją. Ostatni artykuł w naszym zestawieniu pochodzi ze strony testowanie oprogramowania kropka p l. Artykuł nawiązuje do nowych możliwości związanych z testowaniem przy zastosowaniu sztucznej inteligencji. Czytając tekst możemy dowiedzieć się, w jaki sposób jesteśmy w stanie wykorzystać A I. Poruszona jest kwestia automatyzacji testów, testowania inteligentnego, testowania wydajności i obciążenia, generowania danych testowych, testowania bez nadzoru. W kolejnej części artykułu przedstawiona jest kwestia związana z wyzwaniami testowania sztucznej inteligencji. Pierwszym podcastem w naszym zestawieniu jest trzeci odcinek z kanału Technika Programowania. Autor podczas nagrania skupia się na porównaniu testowania manualnego i automatycznego. Słuchając nagrania dowiesz się, czym oba podejścia się różnią, jakie są korzyści czy ograniczenia oraz które z tych rozwiązań może być bardziej odpowiednie dla Twojego projektu. Kolejny podcast z naszego zestawienia pochodzi z serii TestujTalks. Gościem odcinka jest Dominik Gromadzki. Poruszona jest kwestia sztucznej inteligencji oraz jej zagrożeń dla pracowników sektora I T.
Dodatkowo prowadzący rozmawia ze swoim gościem o tym, czy praca I T jest dla każdego oraz czy przebranżowienie jest możliwe w dowolnym wieku czy w dowolnym momencie ścieżki zawodowej. Nasze dzisiejsze zestawienie zamykamy podcastem z serii Porozmawiajmy o I T. Odcinek poświęcony jest osobom z pokolenia Z, a konkretnie ich karierze w branży I T. W rozmowie zostały poruszone kwestie takie jak wyzwania i priorytety pokolenia Z w miejscu pracy, czego mogą się spodziewać pracodawcy I T od pokolenia Z oraz projekty I T najbardziej atrakcyjne dla pokolenia Z. Tym podcastem kończymy nasze zestawienie. Mamy nadzieję, że przytoczone źródła będą dla Was przydatne. A jeżeli uważacie, że coś jeszcze powinno znaleźć się na tej liście, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Do następnego. Cześć!